Weź długi, głęboki wdech i pełen wydech. Zamknij oczy. Pozwól, by z wydechem rozluźnił się cały przód Twojego ciała. Z kolejnym wdechem wydłuż się i wyciągnij, niech tył szyi będzie długi. Przyciągnij brodę w kierunku mostka i z wydechem rozluźnij cały tył swojego ciała. Kolejny głęboki wdech. Wydłuż się i wyciągnij. Z wydechem rozluźnij podstawę, na której siedzisz. W pełni świadomie poczuj nacisk pośladków i guzów kulszowych na podłoże. Osadź się w nim stabilnie. Osadź się w sobie stabilnie. Obserwuj swoją prawą i lewą stronę ciała, utrzymując zamknięte oczy, głęboki oddech i rozluźnioną twarz. Gdy poczujesz gotowość, połącz dłonie na wysokości serca, pochyl głowę przed swoim sercem i przywitaj się ze sobą. Dzień dobry, to jest nowy dzień, nowy tydzień, nowy początek. Tak wiele się może zdarzyć. Uśmiechnij się do siebie i skoncentruj uwagę na intencji, jaką masz na dzisiejszą praktykę, na praktykę równoważącą aspekt męski i żeński w tobie. Gdy te dwie energie są zrównoważone, jesteśmy w stanie funkcjonować na optymalnym poziomie. Mamy jasność umysłu, wiemy, kiedy odpocząć, a kiedy działać. Także wraz z intencją przyjmij to do swojego serca, ten dar dzisiejszego poranka.
I gdy będziesz gotowy, gotowa, miękko podnieś głowę, rozluźnij dłonie na swoich kolanach. I teraz prawą dłoń ułóż w mudrze, w której dwa palce, palec wskazujący i środkowy, układasz na punkcie między brwiami, a palcem małym i kciukiem będziesz kolejno zatykać to prawe, to lewe nozdrze, praktykując naprzemienne oddychanie. Lewą dłoń możesz ułożyć w swoim ulubionym geście lub w gyan mudrze, łącząc palec wskazujący i kciuk. I powoli zatkaj prawe nozdrze i weź głęboki wdech przez lewe. Zatkaj lewe i wydech przez prawe. Wdech przez prawe. Wydech przez lewe. Wdech przez lewe. Wydech przez prawe. Wdech przez prawe. Wydech przez lewe. Wdech przez lewe. Wydech przez prawe. Wdech przez prawe. Wydech przez lewe. Wdech przez lewe. Wydech przez prawe. Wdech przez prawe. Wydech przez lewe. Wdech przez lewe. Wydech przez prawe. Wdech przez prawe. Wydech przez lewe. Wdech przez lewe. Wydech przez prawe. Wdech przez prawe. Wydech przez lewe. Wdech przez lewe. Wydech przez prawe. Wdech przez prawe.
Wydech przez lewe, wdech przez lewe, wydech przez prawe, wdech przez prawe. I zatrzymaj, zatkaj obydwa nozdrza, zatrzymaj powietrze, trzymaj tak długo, jak dasz radę. Utrzymaj pozycję, głęboki wydech. I jeszcze jeden głęboki wdech przez obydwa nozdrza. Zatrzymaj powietrze, zaciśnij mięśnie u podstawy kręgosłupa, mięśnie odbytu, krocza i podbrzusza, skoncentruj uwagę na punkcie między brwiami. I miękko, łagodnie z wydechem rozluźnij prawą dłoń <clears throat> i połóż ją na prawym kolanie. Obserwuj naturalny przepływ oddechu, głęboką koncentrację, która teraz pojawiła się w wyniku tej praktyki. Wydech i wdech, wdech i wydech. Ponownie upewnij się, że Twoja pozycja jest wyprostowana, Twój kręgosłup jest wydłużony. Pozwól, by oddech stał się miękki i naturalny. Poczuj uczucie wewnętrznego spokoju i rozpocznij proces relaksacji w medytacji, kierując swoją uwagę w miejsca w ciele, w których czujesz napięcie, być może opór, a może ból. Czuj, jak naturalny i rytmiczny oddech rozluźnia Ciebie i wprowadza w stan coraz większej uważności na to, co się dzieje tu i teraz, coraz głębszej relaksacji. Podążaj za doznaniami w klatce piersiowej, czując się coraz spokojniej, odpuszczając wszystkie myśli.
I przytul spokój, który znajduje się dookoła Ciebie. Zauważ spokojną przestrzeń, w której teraz się znajdujesz. Gdy przytulasz spokój, poczuj świadomość całego ciała. Zauważ wszelkie uczucia, które mogą wywoływać w Tobie niepokój w tej chwili i przyjmij to, że nadszedł czas, by je odpuścić. Wdech i wydech. Odpuść je. Wdech i wydech. Wyizoluj te uczucia. Wdech i wydech. Stwórz jeszcze więcej przestrzeni wewnątrz. Wdech i wydech. Odpuść. Pozwól sobie odpuścić. Ta świadoma relaksacja balansuje umysł i ciało. Z każdym kolejnym wdechem i wydechem Twoje ciało i Twój umysł coraz głębiej dostrajają się do siebie. Ta głęboka relaksacja uzdrawia Ciebie od wewnątrz i tworzy przestrzeń pomiędzy myślami, pomiędzy Twoim ja a myślami, pomiędzy tym, co uważasz za swoje ja, a myślami. Cały czas głęboko oddychaj i obserwuj prawą i lewą stronę swojego ciała. Dokładnie tak, jakby przez sam środek Twojego ciała przebiegała linia, która dzieli Twoje ciało na dwie idealnie symetryczne części. Odnajdź tą symetrię w sobie I zwróć uwagę, która ze stron Twojego ciała jest bardziej napięta, a która jest bardziej zrelaksowana. Obserwuj to i nic z tym nie rób, po prostu pozwól temu być. Lewa strona Twojego ciała reprezentuje Twój kobiecy aspekt, z kolei prawa męski. Nic nie rób z napięciem, które obserwujesz. Po prostu obserwuj to. Pozwól temu być. Pozwól temu być takim, jakie jest. Niezależnie od tego, która strona ciała jest bardziej napięta, a która bardziej zrelaksowana. Po prostu obserwuj stan, jaki masz teraz. Cały czas głęboko oddychając, opierając się pokusie wejścia w którąś stronę ciała bardziej, pozostawaj swoją świadomością na tej środkowej linii, centralnej linii, która dzieli Twoje ciało na pół. Teraz wyobraź sobie wielką, równoważną wagę przed sobą. Zobacz, jak ta waga wygląda. Czy jest prosta, nowoczesna, a może jest zdobiona w starodawnym stylu? Niezależnie od tego, jak ona wygląda, cały czas utrzymuj w swojej świadomości wizję tej wagi i wyciągnij teraz delikatnie ręce na boki i zacznij ważyć swój kobiecy i męski aspekt. Niech wnętrza dłoni będą skierowane do góry. Gdy w lewej dłoni umieszczasz swój kobiecy aspekt, a w prawej męski. Pozwól swoim dłoniom ułożyć się w optymalnej pozycji.
I zacznij łagodnie ważyć te aspekty miękkim i łagodnym ruchem. Cały czas głęboko oddychając, pozwól swoim dłoniom, by zaczęły wykonywać balansujący ruch. Gdy delikatnie układasz wszystkie emocje i uczucia, które masz wobec każdego z tych aspektów na swojej wadze. Wizualizuj sobie ten ruch, ruch tych dwóch części, gdy w lewą dłoń wkładasz kobiecy aspekt, swoją intuicję, kreatywność i receptywność, a w prawą dłoń wkładasz męski aspekt, czyli akcję, ruch, odwagę i inicjowanie. Nic nie rób, nie próbuj sterować tą wagą, tylko obserwuj ruch równoważni. Pozostań w tym stanie, utrzymując dłonie w tej pozycji, w jakiej chcą pozostać, tu i teraz. Ich odległość może znacznie odbiegać od siebie i to jest w porządku. Pozwól sobie na to. I teraz niezależnie od tego, czy jesteś kobietą czy mężczyzną, swoim wewnętrznym postrzeganiem zobacz swoją wewnętrzną kobietę, swoją animę i zwróć uwagę na to, jak ona wygląda. Zwróć uwagę na jej gesty, na jej mimikę i postawę ciała, w co jest ubrana i czy jest ubrana, co robi. Pozwól jej być dokładnie taką, jaką jest. Nie próbuj jej zmieniać i udoskonalać, gdyż jest doskonała taka, jaka jest.
Oddychaj głęboko, gdy przyjmujesz doskonałość swojej wewnętrznej kobiety. Teraz, niezależnie od tego, czy jesteś kobietą czy mężczyzną, zobacz swojego wewnętrznego mężczyznę, swojego animusa i zwróć uwagę na to, jak on wygląda. Zwróć uwagę na jego gesty, na jego mimikę i postawę ciała. W co jest ubrany i czy jest ubrany. I ponownie nie próbuj go zmieniać. Pozwól mu być dokładnie takim, jaki jest. Przyjmij jego doskonałość w tej formie, w jakiej znajduje się obecnie. Teraz zwróć uwagę na to, jak wygląda Twoja anima i Twój animus w stosunku do siebie nawzajem. Czy któreś z nich jest zauważalnie mniejsze od drugiego? Czy któreś z nich stoi wyżej, a może niżej? Czy patrzą w jednym kierunku? Czy są zwróceni w swoim kierunku? Niezależnie od tego, jak było, skieruj ich do siebie i teraz niech oboje się przed sobą pokłonią. Wszelkie animozje, jakie mogły być pomiędzy nimi, niech znikną, gdy wyciągają do siebie dłonie w geście pokoju i głębokiego szacunku.
Teraz niech męska strona zwróci się do kobiecej i powie jej: zasługujesz na szczęście. I poczuj, jak czuje się twoja kobieca strona, gdy przyjmuje to dobro życzenie od swojego animusa. Niech to poczucie zasługiwania na szczęście rozgości się w twoim kobiecym i gdy poczujesz gotowość i głębsze rozluźnienie do zasługiwania na szczęście, niech teraz kobieca strona zwróci się do męskiej i powie jej: zasługujesz na szczęście. I teraz poczuj, jak animus przyjmuje to dobro życzenie od twojej animy i to uczucie zasługiwania na szczęście i pełnej akceptacji niech rozgości się w twoim animusie. Zobacz, jak teraz kobiece dziękuję męskiemu i mówi mu: dziękuję ci za to, że jesteś. I przyjmuje tę męską obecność w twojej przestrzeni. I gdy męskie w geście wdzięczności przytula kobiece, poczuj, jak teraz męskie dziękuję kobiecemu za to, że jest. Dziękuję ci za to, że jesteś. Oddychaj głęboko, gdy pozwalasz, by kobiece przyjęło ten akt głębokiej wdzięczności i uznania od męskiego.
Teraz niech obie strony połączą się ze sobą, a wszelkie poczucie nierówności zacznie się wyrównywać. I gdy anima i animus są ze sobą połączone, wróć do wizji wagi i zobacz, jak zmienił się balans pomiędzy Twoimi dłońmi, pomiędzy kobiecym i męskim. Przyjmij to, że nie muszą być idealnie równo. Rzadko kiedy są. I przyjmij swoją równowagę na dzisiaj, na to, jak ona wygląda i na to, jaka jest. To jest Twój unikatowy stosunek kobiecego do męskiego i męskiego do kobiecego w Tobie. Oddychaj głęboko, gdy stwarzasz w sobie przestrzeń zarówno na yin, jak i na yang. I powoli, miękko połącz ze sobą dłonie na wysokości serca, wprowadzając jeszcze głębszy balans, jeszcze większą równowagę pomiędzy kobiecym i męskim w Twoim sercu. Pochyl głowę przed swoim sercem i podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę, za kobiecy i męski aspekt w Tobie, za równowagę, szacunek i uznanie pomiędzy nimi. Też w akcie głębokiej wdzięczności do siebie i do świata za to, że tu jesteś i za co czujesz, że chcesz podziękować. Miękko i łagodnie podnieś głowę i otwórz oczy. Praktyka jest zakończona.